Czy samochód z Niemiec jest lepszy niż krajówka? Moim zdaniem zdecydowanie tak. Ten samochód kupiłem kilka miesięcy temu. Niemiec przed sprzedażą w ASO wymienił przednie i tylne tarcze wraz z oryginalnymi klockami Renault. Czy zdarzyło Wam się kupić samochód w Polsce, który nie wymagał inwestycji? Nowa tarcza. Musiało to kosztować kilkaset euro. No, kwestia uczciwości i podejścia. Dlatego ja nigdy nie kupię samochodu krajowego, chyba że to będzie auto nowe. Ale nigdy nie kupię auta używanego, ponieważ nie wierzę w żadne zapewnienia sprzedawców. Większość ludzi po prostu kutwi na serwisie samochodu, nie serwisuje go prawidłowo, a potem oczekuje bezawaryjności. No tak się nie da. Dziękuję za uwagę. Miłego wieczoru.